Cześć, witamy Was z podróży.
Z samochodu w trakcie jazdy, bo podróżą tego nie można nazwać. Niestety zadziałało prawo Murphy'ego i już mieliśmy wszystko zrobione, a tu nagle się okazało, że nie. I w tym momencie pojedziemy, jeszcze dokończymy, dopieścimy sobie wnętrze, a zaraz wam opowiemy o tym, co się stanęło. Przedstawiam wam Anię. Ania uszyła nam takie oto niespodzianki. To jest siedzisko, siedzisko jedno, drugie. Zaraz to będziemy montować bardzo ładnie.
Góra, dół. Tak, góra, dół.
O.
Tak będzie wyglądało.
I to, co najbardziej nam na tym zależało, zobaczcie to.
Organizer.
Zawaliste.
Zobaczcie, jak wygląda stary. Jednak Ania lepiej uszyła niż jak kupowaliśmy w sklepie.
Tylko że to jeszcze nie koniec modyfikacji.
Oryginał będzie
Bo będzie cała ścianka zasłonięta.
Ale będzie super.
zabudowana.
I mamy... Nie no, powiem ci, że lepiej jak na rysunku, który ci narysowałem.
Lepiej...
Tak?
<laughs>
No bo rysunek był kiepski <laughs> troszeczkę.
Nie, no lepiej jak w sklepie.
Starałam się jak mogłam.
Super.
Nie no, tak mi się wydaje, że będzie fajnie. Tutaj widzisz, to odstaje ten, trzymaj Aldonka.
Zajebiście.
O tu, widzisz, o to odstaje. I napę i będzie super sprawa, tak mi się wydaje przynajmniej. Pod kolor się ubrałam.
Dobrze ci się wydaje, Aniu. Bardzo dobrze ci się wydaje.
No, tak mi się wydaje, wiesz co, najgorzej było, wiesz co, o te, bo takie, nie wiem, czy nie za płytkie. Lekko.
Wiesz co, my sobie tutaj coś na pewno,
Nie, to się coś wsadzi.
Macie
tak,
Wizytówki.
tutaj zapięcie.
nawet długopisy w tą stronę, wiesz, będziemy sobie
O, to jest super.
Tu masz resztkę tkaniny, a tutaj są rzepy do siedzisk.
trzymać. No po prostu pełna profeska.
Tak, dziękujemy.
Bardzo dziękuję.
My też dziękujemy. To mamy piękny organizer, ale teraz jeszcze go trzeba przyczepić. Jak go przyczepimy, zaraz zobaczycie, bo to jest sposób, który podpatrzyłem jeszcze w Turcji u Tomasa. Możecie to zobaczyć na jego roomtourze, tutaj się gdzieś wyświetli karta. I właśnie ten sposób będziemy wykorzystywać, żeby to przyczepić do tej ścianki.
No i jeszcze musimy przyczepić te poddupniki i podplecniki.
Pod dupniki, tak. Szukamy na razie kaletnika. Będzie tyk, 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 tyk.
I tutaj będą te takie rzeczy.
Jakie? Dobra, bo stoimy na awaryjnych, już Aldona tu tyk, tyk szuka.
Tyk, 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 tyk.
Za godzinkę będziemy mieli organizer gotowy. W tym czasie postaramy się zamontować pod dupniko plecniki.
Podplecniki.
Podplecniki. Chociaż nie mamy takera, właśnie dzwonimy kogoś, kto by miał takera. O wyborze tkanin to zaraz wam powie Aldona, ja tylko wam pokażę, jak to będziemy montować. Nie możemy, kurde, znaleźć takera i nikogo, kto by miał tego takera. Dlatego na razie będzie prowizorka i zrobimy to tylko na klej, bo same poduszeczki będą na zasadzie rzepu. On tutaj ma klej i mam nadzieję, że przez jakiś czas ten klej będzie się trzymał, przynajmniej do czasu, kiedy znajdę takera. I tak. Ta będzie tutaj.
A ta będzie tutaj. Ja to teraz przyczepię i oddaję głos Aldonie. Dobra, kleimy. Mamy tylko jedną próbę, jak już odkleimy, to nie będzie można przesunąć, bo podejrzewam, że potem chcąc to wyrwać, to wyrwę to razem z rzepem. I mam nadzieję, że przypomnę sobie o tym takerze i jeszcze to poprawię, bo jak wiecie, prowizorki działają najdłużej. I to mnie martwi. I teraz tak. Ugnieciemy. Tak będzie najlepiej. Patrz, przyczepił się. O, odczepię się. Dobra, musi sobie poczekać. Jak będzie cieplej, to pewnie będzie się dobrze trzymał. Efekt końcowy. To jest dekoracja, a to jest to, co będzie teraz naszym siedziskiem. Rzepy się trzymają. I pierwszy testing. O, elegancko. Próbujesz?
Teraz ja. Jeżeli chodzi o tkaninę, to tak jak widzicie, jest jaśniejsza na górze, na dole jest ciemniejsza. Jest to efekt taki...
Takiej tapicerki jak z przodu, bo w końcu poszliśmy w tkaniny, jak one się nazywają?
To są takie typowo tapicerskie. Ona jest troszeczkę taka droższa, bo jest grubsza i podobno jest wodoodporna, ale nie wie...
Plamo najważniejsze.
I plamoodporna, tak. W przypadku Daniela to ma bardzo duże znaczenie. Będziemy to testować, zobaczymy. Chcieliśmy wzór tak, żeby tych plam właśnie <laughs> nie było znać, jeżeli nam się nie uda odeprać, ale jednak ta podłoga jest tak mocno wzorzysta, że nie chcieliśmy tutaj dodawać następnego wzoru. Chcieliśmy to jakoś tak troszeczkę wyciszyć, a żeby nie było nudno, jest jasny, szary i ciemny szary, tak jak właśnie widzicie w tym wzorze brudnej podłogi.
Ale jest wszędzie, bo on jest też z przodu tutaj na kierownicy, drzwi są, widzicie, drzwi są trochę inne, to jest trochę inne i to jest
I ogólnie środek groszka, tak jak go kupiliśmy, był właśnie taki w takich tonacjach szary jasny, szary ciemny, taki miszmasz.
stonowany.
No i zostajemy akurat przy tym. I chcieliśmy też przy okazji, tak z Danielem w końcu udało mi się go namówić, że będziemy tapicerować fotele z przodu.
Bo tkaniny nam jeszcze zostało i wzięliśmy jej więcej. Tyle, że tapicerowanie raz, że trzeba dużo czasu, bo tydzień czasu to jest minimum, żeby samochód zostawić, żeby to tapicerować. Nie chce mi się tego wykręcać, bo to za dużo roboty. Ktoś tam kiedyś tam pod filmem zapisał, że zaprasza na profesjonalne tapicerowanie. To przypominamy się, może się uda pokazać, jak to profesjonalne tapicerowanie za niewielką cenę wygląda.
Teraz dla wszystkich sceptyków mojego geniuszu.
To jest efekt tej półeczki zamierzony. Cały czas nam wysyłacie jakieś zawiasy, jak to otworzyć, że może w drugą stronę, może do góry. Chodzi o to, że my tutaj z tego będziemy korzystać bardzo rzadko, a chcemy wykorzystać jak największą,
Powierzchnię, no bo tam można by było obniżyć to niby, tak jak Aldona mówi, ale to bez sensu.
jak najwięcej tej przestrzeni, w ten sposób chciałam powiedzieć. I dlatego ta cała półeczka jest tak jakby pod tutaj oknem. A ponieważ umówiliśmy się z Danielem, że nie będziemy tego okna zamurowywać, dlatego ta półka będzie w ten sposób. Tylko teraz, żeby to siedzisko współgrało, czyli poddupnik z tym, tak, to to jest dotąd.
Proporcjami.
I teraz, żeby otworzyć tą półeczkę, którą będziemy rzadko otwierać, jest dodatkowa przeszkoda.
Dodatkowa przeszkoda. Szok.
Ale wszystko to jest zamierzone, dlatego że będziemy to rzadko otwierać. To jest raz. A druga sprawa, i tak będziemy się widzieć jeszcze z Dawidem prędzej czy później. I myślę, że sobie tą półeczkę wyrównamy i będzie ją łatwiej otwierać z tym. Poza tym, no tutaj trzymamy takie rzeczy na zapas, czyli książkę, którą czytam w tej chwili, no to mam ją pod ręką, zazwyczaj z przodu albo koło łóżka, a tutaj jest zapas.
Przyda się.
Także nie będziemy tego otwierać na pewno codziennie. I myślę, że tutaj nie będziemy robić gąbki, bo to będzie służył jakiś tam dodatkowy stolik, coś tu zawsze będzie można położyć.
Gdzie masz tą? Bo przed nagraniem Aldona gdzieś tu nasza jeszcze choinka świąteczna jeździ i wiecie, że ona jeździ cały czas, jest stabilna?
Ona jeździ, się nie przewraca, a jeszcze tego nie było.
Tak. Więc jakaś stabilność tam mamy w sumie.
Także można tutaj coś jeszcze takiego stabilnego właśnie sobie wrzucić.
Nie, już coś wymyślimy. To w ogóle można by tłumaczyć długo. Podejrzewam, że jak już zakończymy wszystkie prace, to zrobimy room toura.
Tak, ale myślę, że jeszcze coś zmienimy w międzyczasie, coś tam wyjdzie.
Co?
No i jeszcze z przodu te siedzenia, bo teraz w porównaniu z tym, co zrobiliśmy, to ten przód wygląda fatalnie.
No to mówię, że jak skończymy.
One są bardzo zniszczone i my je dojechaliśmy i jak kupowaliśmy Groszka, to też nie były jakieś tam super. Ale usługa jest tak droga, że myślę, że sami się nauczymy tapicerować.
No plan to zakłada, ale to jeszcze zobaczymy.
Mamy dużo materiału, chcemy go wykorzystać, bo już go nie oddamy.
Co, będziemy się uczyć?
A no jednak tapicerowanie, robiłeś to kiedyś?
Nie.
No widzisz, to jest wyzwanie.
Dobrze, zobaczymy. Już tapicerowanie przy tym wszystkim, co się stało tutaj, to już jest pikuś.
Jak już szyłaś, to już potapicerujesz.
A, właśnie, bo dlatego tego nie szyłem, bo moje czy Aldony umiejętności krawieckie, one są, ale nie tak dobre jak
Nie, takiego organizera jak Ania nam uszyła, to byśmy nie uszyli sami.
tak nie zrobili.
Nie, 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 nie.
Dlatego woleliśmy się zwrócić do profesjonalistki i efekt jest i to widać.
Dokładnie.
Zaraz będzie organizer, to w ogóle zobaczycie, o co nam chodzi. Odebraliśmy nasz nowy organizer, już są napy nabite. Teraz wam pokażę sposób, jak to przymocować do ściany, ale pewnie już niektórzy z was się domyślają. Najpierw trzeba Będzie zdemontować trochę rzeczy, to akurat będzie proste. Jak się zastanawiacie, co to jest ten plastik, to nie jest uchwyt na kawę, to jest uchwyt na nasz przedłużacz. I on tutaj sobie spoczywał, teraz będzie musiał mieć nowe miejsce. Nowy groszek, wszystko ma nowe miejsce. Zanim montaż, to musi być czyściutko, bo nie przejdzie u kierownika Aldony. Ale to jest chyba najlepszy sposób na to, żeby cokolwiek w kamperze czyścić, czy jak się zaplami człowiek, czy ten. A to Aldona wam już teraz będzie opowiadać. Bo...
Tak, mokre chusteczki to jest najlepsza sprawa w kamperze, najszybsza.
Zobaczcie, jak wszystko ładnie czyści. Najszybsza i taka najwygodniejsza, no.
Tak, a znamy to rozwiązanie od matek małych dzieci.
One wszystko tym czyszczą.
<laughs> One wszystko tym czyszczą.
Dobra. I teraz, tak jak mówiłem, już część pewnie z was się domyśla. Możecie sobie to stosować gdzie chcecie. W kamperach się to bardzo dobrze sprawdza, ale może to być i w szafie waszej, jak chcecie mieć więcej miejsca, i w szafkach w kuchni. Po prostu to polega na tym, że teraz ten drugi uchwyt z napa przykręcimy tu. A, już jeden będę miał mniej. Przykręcimy tutaj.
Już nie przykręcimy, chyba że go znajdziemy w śniegu.
Jest. Przykręcimy tutaj i na zasadzie zapięcia będziemy mieli super organizer. Zaraz zobaczycie efekt końcowy. To jest w ogóle rozwiązanie, które jest z Westfalii podpatrzone, bo oni kiedyś tak jak ten samochód właśnie Tomasa jest zrobiony, to robili właśnie takie organizery. One kosztowały w opcji grube miliony, bo wiadomo, jak się zamawia w fabryce, to ze wszystkim, z każdą opcją jest tak samo. Tomas akurat sobie zrobił je sam i uszył.
No nie do końca sam.
No w sensie, że
Jego była żona mu uszyła, on podpatrzył też właśnie w Westfalii tego typu.
i my podpatrzyliśmy u niego i to tak się odbywa, że właśnie każdy gdzieś coś zobaczy i sobie...
A my u niego. <laughs> Każdy coś tam zgapił, ale właśnie to jest fajne, że jak obserwujesz innych ludzi, spotykasz się z innymi kamperowiczami, to wtedy sobie możesz znaleźć takie rozwiązania dla siebie, które będą pasowały.
A że trafiło na nas, to teraz to idzie w świat i będzie wiedziało o tym bardzo dużo ludzi. Ale to na tym chyba polega, żeby sobie pomagać. Testy pierwsze, żeby zobaczyć, czy wszystko...
Czekaj, czekaj, bo to się wróci.
Przy pierwszych czterech, zobaczcie, jak to będzie super.
Nie, po prostu Ania się spisała na medal.
No.
Nie ma to jak dobra krawcowa.
A materiał to jest moje lobowanie, bo...
Tak, Daniel wywalczył taki jasny wzór i zielony.
Zielony.
I oczywiście dla mnie to już było za dużo tego zielonego, ale potem zobaczyłam o te podkładki zielone i jakoś tak mi się to ułożyło w całość.
I wszystko się dopasowało nagle. Dobra, jeszcze tylko 4 przykręciłem, 6 śrub. Ogólnie tak, napy nie są wcale tanie. Znaczy, może nie sam nap, ale nabijanie go to jest... My za te wszystkie zapłaciliśmy 10-50 zł, więc na to tylko się szykujcie, że to rozwiązanie jest dobre, ale nie takie najtańsze.
Nie, bez przesady. To już taki organizer porządny się robi na, mam nadzieję, że na długie lata. <laughs> Bo ten z nami ile jeździł? My go na Ukrainie kupiliśmy.
Tak, chodzi o to, że zawsze można go, bo te organizery, które możecie kupić takie gotowe, to one mają zawsze jakieś patyczki. Nam się kiedyś patyczek połamał, potem trzeba było wymieniać.
Ktoś zalał kawą.
Tak, i to trzeba czasami prać. No i teraz, żeby to było proste do tego, że tylko się wyrzuca rzeczy i wrzuca do pralki, to właśnie odpina się od ściany i nie ma jakiegoś tam wielkiej ceregieli, a to chodzi wszystko o czas, żeby go oszczędzać.
Tak, dlatego kierownik zgodził się na jasny kolor.
<laughs> Ale to też jeszcze dwa słowa o tkaninie, bo to nie jest zwykła tkanina taka tekstylna.
Że można łatwo prać. <laughs> A, właśnie, to jest bardzo ważne. Ta tkanina, słuchajcie, ona jest leżakowa.
Leżakowa.
I ona jest taka też wodoodporna i taka, jakby to powiedzieć, mocniejsza, że jak tutaj nawtykamy w te kieszonki rzeczy, to ona się tak nie zwiesi, bo one się, takie tkaniny zwykłe, po prostu rozciągają.
A tu jest tak sztywno i będzie większa pewność tego, bo tu widzicie, te takie fabryczne, one nam się rozrywały, cały czas coś się tam pruło, psuło, a tutaj
A to jest na sztywno. No i trudno to było prać tak naprawdę, bo tego kija, żeby stąd wyjąć, tak, to ciężko by było tego kija wyjmować za każdym razem, a jednak taki organizer, który wisi przy samych drzwiach, to no, brudzi się, kurzy się, czy to się jest na plaży, czy gdzieś tam.
trzeba rozmontować dużo.
Próba generalna. Sprawdzamy, czy napy pasują.
Czy wszystko się udało dobrze wymierzyć?
Teraz to będzie do samej ziemi. Do podłogi.
Ale nawet jak się wam coś nie udało idealnie wymierzyć, to ten materiał zawsze można naciągnąć. I jest git.
Jest git? Pokaż, pokaż.
Zaraz muszę to naciągać. Po kolei teraz. Elegancko. Nawet w kamerze to tak dobrze wygląda jak w rzeczywistości.
No, takie żywe kolory.
I jeszcze zostało nam tkaniny, nie wiem gdzie ona teraz jest. I tutaj jeszcze tą tkaninę przykleję, żeby się to zgrywało. I już będzie picuś glancuś.
Jesteś bohaterem w swoim domu, Daniel.
Zawsze byłem.
Tak, bo w sumie to zostało zaprojektowane z Anią i tak właśnie dopasowane do naszych potrzeb. A Daniel wymyślił, że teraz to będzie do samej ziemi, żeby zabudować całą tą ściankę, która nie do końca zgrywała się z naszą nową zabudową.
Tak, bo widzicie, my tu... Tak, bo Dawid nam proponował, żeby tutaj zabudować to płytą, ale to już by było za dużo.
Tak, on chciał to zabudować tym, tak jak pamiętacie z poprzednich odcinków, Ale jednak...
A tutaj tak, długopisy, proszę bardzo. Teraz jest na długopisy w ten sposób. Nie wiem, gdzie teraz jest, bo teraz nie ma komarów. Na komary jest tutaj.
Tak, bo zawsze tutaj było u nas na komary, żeby było łatwo sięgnąć.
Tutaj, no nie wiem, nożyczki. To już trzeba sobie ułożyć tak, żeby było dobrze.
Dobrze, już ja sobie to poukładam.
Aldona to poukłada, tu zawsze wwozimy wlepki. I mieliśmy już jechać w podróż, eksplorować góry, korzystać z zimy. Ale jak to w życiu bywa, zrobiliśmy piękne wnętrze i nie może być do końca kolorowo, bo znowu mamy awarię. Kitnęła nam truma i to było do przewidzenia. Na razie jeszcze nie dzwoniłem do Piotrka, do doktora Kampera, bo padła po prostu płytka, konkretnie iskrownik. Płytka jest teraz u elektronika. Zobaczymy, co się uda z tym zrobić, ale to było już przewidziane, że coś z tą płytką jeszcze się może dziać. Wyjaśnię wam, o co chodzi z tą trumą. Trumę wtedy Piotrek nam uratował. Tutaj możecie zobaczyć filmik, on wyskoczy sobie na karcie, gdzie tą trumę nam po 9 miesiącach reaktywował. I znowu jest styczeń i znowu jest to samo, czyli były duże mrozy. Mimo tego, że nie byliśmy akurat w środku kampera, to i tak go ogrzewaliśmy, bo mamy tutaj wszystkie rzeczy, żeby nam nie pozamarzały. I ta truma sobie przez te wszystkie mrozy minus 20 wytrzymała, grzała tutaj i było wszystko w porządku. Ale po mrozach jakoś tak się stało, że przestała odpalać. Nagle się zaświeciła znowu czerwona lampka i koniec, koniec, nie ma ogrzewania. Próbowałem kilkakrotnie odpalić. Cała procedura odpalenia w trumie to jest tak, że przewiewa najpierw wiatraczek, potem się włącza gaz i powinno być słychać iskrownik. Iskrownik niestety nie słychać, żeby działał. Podłączyłem to na krótko, czyli do tych kabelków taki normalny ręczny iskrownik i odpaliła. Co oznacza tylko jedno, że na płytce zużyła się część odpowiadająca za generowanie tej iskry. I teraz spróbujemy to zrobić. Znaleźliśmy pana, który się temu w ogóle zadaniu podjął, żeby coś spróbować to uratować albo wymienić ten iskrownik. Wiedział, o co chodzi. To po prostu taki elektronik, który no, zna się na takich częściach, nie przestraszył się tego, jak powiedziałem, że to jest od pieca, od kampera, bo zazwyczaj z tym to się wiąże, że jak mówisz, że do pieca, do kampera, to zaraz uciekają i nie chcą tego w ogóle ruszać. Zobaczymy, czy się uda to zrobić i znowu zaczynamy powoli myśleć o tym, że coś z tym już musimy załatwić tak na poważnie, bo piec ma prawie 30 lat i nie będzie wcale z nim lepiej. Mimo tego, że on bardzo długo i tak wytrzymał, to jednak ta konstrukcja jest już przestarzała i ta płytka w szczególności, która nam najwięcej tych problemów sprawia, ona może się powtórzyć. Dobrze nam się to teraz powtórzyło tutaj na miejscu, a nie gdzieś tam w trasie. Chociaż ostatnim razem jak nam się popsuło, to przeżyliśmy piękny lockdown i w sumie nie żałujemy tej awarii. Zobaczymy, co po tej awarii się wydarzy. I teraz powiecie, Daniel, weź ją wymień na chińskie Webasto, bo to chyba najczęściej to jest najpopularniejsze teraz w Polsce.
Ale nie jest tak prosto, bo jakby to było tak prosto zrobić, to chyba już bym to zrobił dla świętego spokoju. A jak to w przypadku Groszka, widzicie, nas ogranicza miejsce. No bo Webasto można kombinować, żeby podgrzewało wodę, przerabiać, ale to na takiej zasadzie, że to powietrze wam cały czas przerabia, więc tu by było nam strasznie gorąco, jakbyśmy chcieli sobie podgrzać wodę. Druga opcja to jest wstawienie piecyka, tylko właśnie nie ma miejsca, gdzie tego piecyka wstawić. Bo cała operacja piecyk plus Webasto podejrzewam, żeby zamknęła się w 1000 złotych. Tak plus minus. Raz, że nie jest to, jest zima, nie jest to dobra pora na to, żeby jakieś robić takie modyfikacje, bo to trzeba by było wypuszczać te rurki i tak dalej. Żeby wstawić piecyk też tego Hinola, który grzeje wodę tam z 10 litrów, to chciałbym wykorzystać dziurę, żeby nie robić nowej już na komin i chciałbym wykorzystać tą potrumię. I teraz zabrałoby nam to troszeczkę miejsca z szafy. Poza tym wrzucając na ten piecyk ubrania, to nie wiem, czy to do końca byłoby bezpieczne. Dałoby się to zrobić, ale jakoś cały czas się od tego wzbraniam. A wzbraniam się dlatego, że my tu mamy miejsce, nawet jak mierzyłem, to mamy miejsce na powiedzmy nowy piec, ale nowy piec to jest 12 tysięcy złotych. Nie wiem, mało kto chyba mając starszego kampera ma taką gotówkę na to, żeby sobie zmodernizować to na nowy piec. Pojawił się jakiś też Chińczyk, czyli to samo co robi Truma, tylko z Dalekiego Wschodu. Natomiast on kosztuje, z tego co czytałem, około 6 tysięcy z podatkami, ale to jest konstrukcja niesprawdzona. Może jakbym ją dostał do testów, to bym ją zainstalował, bo wtedy by mnie nie bolało, jakby się popsuła. I teraz rozwiązania, które są dostępne, czyli te Webasto, mógłbym też pójść z tym pod podłogę, bo tak niektórzy montują, że wszystko jest pod podłogą, ale to w dalszym ciągu nie rozwiązuje mi sprawy z grzaniem wody, bo to tylko chyba o to chodzi. Mógłbym zrobić to na zasadzie tego, że jak jedziemy samochodem, to uzyskujemy tą ciepłą wodę z podgrzewania, z chłodzenia silnika, czyli z tej cieczy, ona po prostu nam podgrzewa tą wodę. Ale to się mija z celem w momencie, kiedy dłużej stoimy, bo żeby mieć ciepłą wodę, to trzeba parkotać tym silnikiem, żeby się troszeczkę ta woda podgrzała. Więc rozwiązań do kampera jest dużo, ale nie do Groszka, bo Groszek jest specyficznym kamperem. W tu pchnęli wszystko, co jest w dużych kamperach na tak małej powierzchni. I to zostało tak wyliczone, że teraz każda inna modyfikacja i każde zrobienie czegoś innego to się wiąże z dużymi przeróbkami
I dużymi kosztami.
i dużymi kosztami. Tu Aldona pilnuje, co ja mówię. I tak teraz mamy znowu dylemat, bo jest zima. Najgorzej, że te ogrzewania to się psują w zimie. Chcielibyśmy już ruszyć, bo już nas po prostu nosi po tych ścianach tutaj naszych
Ale historia lubi się powtarzać, bo dokładnie rok temu w Gruzji, w styczniu,
i dokładnie, i to chyba nawet ta podobna data, nie?
to jest podobna data, to jest może tydzień jakiś tam różnicy, ale też właśnie mieliśmy taki problem, tylko wtedy uciekliśmy do Turcji.
I wyszło to fajnie, ale w tej chwili, żeby wyjechać z Polski, no jednak trzeba będzie kilka noclegów gdzieś tam zaliczyć, bo też mamy kilka spraw do załatwienia i bez ogrzewania będzie to ciężkie.
Znaczy ciężko, my już robiliśmy to, powiem tak, ale nie jest to nic przyjemnego. Mimo tego, że jest ciepło, to uwierzcie mi, że rano wstać spod ciepłej kołdry nie jest wcale tak prosto, prawda?
Może Danielowi to będzie prosto, ale mi będzie troszeczkę trudniej. Tak naprawdę możemy dać radę i spróbować jechać, ale na razie
Ale to też jechać zepsutym, to co ci to da?
chcemy na miejscu to naprawić i po prostu wyjazd się przedłuży. Ja już w ogóle zwątpiłam w to, że kiedykolwiek wyjedziemy.